Ile razy Cristiano Ronaldo wygrał złotą piłkę uczciwie? Ma ich 5. I wiecie co? Wszystkie uczciwie. 2008. Premier League, Liga Mistrzów, 42 gole w sezonie. W United robił co chciał. Uczciwie? Oczywiście. 2013. Dogonił Messiego, wyprzedził Riberiego, a końcówkę roku grał jak cyborg. Bez dwóch zdań, zasłużona. 2014. 17 goli w Lidze Mistrzów. Real sięgnął po La Decimę. Najlepszy w Europie? Był. Złota piłka. Słusznie. 2016. Liga Mistrzów z Realem, Euro z Portugalią. Trofea plus gole komplet. Nie było dyskusji. 2017. Kolejna Liga Mistrzów, mistrz Hiszpanii, kluczowe bramki w najważniejszych momentach. Messi miał świetne staty, ale Ronaldo miał wszystko inne. Werdykt? 5 złotych piłek, 5 razy uczciwie. Zgarniał je wtedy, kiedy naprawdę był najlepszy. Po prostu GOAT w swoim stylu.